Laudetur Jezus Chrystus.
In saecula saeculorum. Amen.
Prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump przemawiał na ostatniej sesji O N Z przez ponad godzinę. Skrytykował między innymi Zielony Ład, tak zwaną politykę klimatyczną, masową imigrację, mówiąc, że kocha Europę i nie chciałby widzieć, jak zostanie zniszczona, oraz wezwał do obrony wolności słowa i religii, wskazując chrześcijaństwo jako najbardziej prześladowaną religię świata. Proszę Waszą Ekscelencję o komentarz do wystąpienia Donalda Trumpa.
Ja tak powiem szczerze, że w życiu społecznym ludzi i narodów zdarzają się takie egzemplarze, które nieraz wymawiają się, chcąc czy nie chcąc, publicznie o rzeczach takich prawdziwych. W większości to gadają politycznie w interesach takich, jakich im odpowiadają siedzieć na tych stolkach, których ich postawili. Nie zawsze te ludzie, którzy wybierani jest jakby w swoich państwach i narodach, są prawdziwie wybrani przez ludzi. Raczej światem rządzi masoneria. Wszystkie nici głębokiego państwa schodzą się do Windzorskiego zamku czy dworcu, do City of London, czy jak tam jakoś takie coś. Czy takie, wszystko, wszystko tam jest. Wszystko tam jest. Wszystko tam ma korzenie rodzin niemieckich niegdyś, które tam powiedzmy działają. Specsłużby Mi sześć angielskie podporządkuje się królowi, a nie państwu e, angielskiemu. Państwo angielskie naznacza się tylko, raczej te premiery naznaczają się tylko jakimś tam specjalnym e, wysłannikiem króla, który, jak to się patrzy, kogo by naznaczyć, żeby wykonywał jakąś taką wasalską pracę dla, dla dobra raczej tego państwa, które państwo nad państwami, tak można powiedzieć. Tak? I wszystkie państwa inne, które są na świecie, to jest jak to się w strefach wpływów, tam nikt nie może się wyłonić. Nikt nie może się wyłonić i nikt nie jest samodzielnym. Jeżeli nawet i są takie jakieś samorodki, którym się wydaje, że oni coś mogą powiedzieć, Trump na początku był więcej aktywniejszy w takich swoich działaniach, zabronił tam służby wojsku ze skłonnościami L G B T-owskimi, a Trump, a Biden jako katolik to pozwalał, Trump jako protestant tego nie pozwala. I od razu ponapisywał dekrety, wszystko zwolnił. Może być dla innych, powiedzmy, przywódców państw, można powiedzieć i o Polsce, to byłby dobry wzór, bo tutaj jest trumpiści, którzy trzymają się tej linii Trumpa, który jeszcze prawicowy troszkę, to mogliby wziąć troszkę z niego wzór, dopóki on jest u władzy, żeby jak to się wzmocnić swoje pozycje. Żeby działać w duchu narodowym, a nie, a nie w duchu tylko lakiejskim, pod dyktat niemiecki, czy jakiś tam eurounijny, który państwo, które nie ma, nie ma państwa, to jest po prostu jakiś nowotwór, który rządzi wszystkimi, wszystkie podporządkowuje się, wszystkie stękają od niego, a on rządzi. Nie wiadomo od kogo założony, wszystkie oddaje swoje władze w ich ręki. Tak co faktycznie takich polityków mocnych, którzy by byli naprawdę politykami od Boga, dzisiaj w świecie prosto to mogą być tylko jednostki i to na jakiś czas takie zbuntowane e, takie prowincje, jak mówi o tym nieraz bardzo mądra pani e, Ziątek-Wielomska. Ta naprawdę dość mądra pani, która zna się na rzeczach głęboko i mówi o tym dość poważnie i, i na serio. Jej komentarze takie, chociaż jest kobieta plec niby słabsza, ale ona ma analitykę męską i intuicję żeńską i połączona to wypowiada się jako człowiek, który naprawdę na, na nasz, powiedzmy, czas jest jedna z najlepszych w tych, w tych różnych sprawach. Ameryka upada jak państwo, Europa dawno jest destrukcyjnym państwem, destrukcyjnymi państwami Europy. Dlatego oni dążą do wojny, a żeby będąc u władzy nie zabrano im tę władzę i dążą do, zawsze tak jak było to w pierwszej wojnie światowej, jak to było w czasach Napoleona, jak to było w czasach drugiej wojny światowej, kiedy brakowało resursów i tak dalej, oni szli na wschód. Zawsze napadali na Rosję i wszystko robili, żeby tam pozabierać to, co było nie ichnie, ale myśleli, że to nieprawidłowe podzielenie e, tych roli. Trump jest trochę taki, e, można powiedzieć, wykrzyknik taki w historii Stanów Zjednoczonych.
który próbuje jakby coś powiedzieć swego, ale do niego też czas od czasu przychodzą ludzie w niebieskich krawatach i w czarnych garniturkach i powie, mówią jemu, że tego nie należy się robić i tego się nie należy robić. To można krytykować, tego nie można krytykować. Popatrzmy, Trump nigdy nie, to, nie strofuje Netanyahu i wszystko to ludobójstwo, które tam jest popełnione w Izraelu. Faktycznie staje się wolno czy nie wolno na usługach e, tych, którzy powiedzmy destrukcyjnie działają na, na klimat świata i mogą doprowadzić do trzeciej wojny światowej, jeżeli po Izraelu może ktoś uderzyć kiedyśkolwiek z Iranu czy z Turcji jakimiś pociskami, oni mogą rzucić bomby jądrowe, dla nich to nie ma problemu. Oni ją mają. Mają nie, niewłaściwie, nieprawnie, ale mają ze względu na to, że rządzą w Stanach Zjednoczonych w większości wszystkich środki masowego przekazu w ich rękach i tak dalej, i tak dalej. Dlatego Trump nie jest taki wolny ptak, który może latać bez, bez tych siłków, tych, jak to, które jego tam trzymają na uwięzi. On jest ciągle uwikłany przez, przez Senat, który może nie pozwolić jemu tam przyjąć takie czy inne decyzje. Przez sądy, które jest niezależne, mogą powiedzieć, że tam to czy owo nie gra. No i oczywiście Demokratyczna Partia, która powiedzmy jest raczej tym, tą tubą tego państwa podziemnego, Deep States. Ale tym, tym niemniej, będąc w O N Z, powiedział bardzo poważne rzeczy. Skrytykował O N Z, że on nic nie robi. Oczywiście Trump ma swoje takie troszkę narcystyczne, takie, że to ja tutaj wszystko zrobiłem. Czuje się takim mesjaszem, bo tam jemu ucho podstrzelone. To czuje się, że tam niby ma jakieś religijne takie zapędy, ale jemu daleko do tego, bo jednak on taki raczej biznesmen, liczy pieniędzy, a nie, a nie wszystko inne. I nieraz musi lawirować między złem a dobrem. No a sam też tego dobra do końca nie, nie może rozumieć i wiedzieć. W, mówię o tym dobrze, dobrem prawdziwym, które pochodzi od Chrystusa Jezusa, bo bez Chrystusa nic dobrego zrobić nikt nie może.
Tym bardziej też on jest otoczony przez Chabad Lubawicz, i zięć jego, i teść jego, i córeczka jego jest Chabad Lubawicz. On chodził na grób Schneersona, kiedy wybierali jego, żeby tam się do niego modlić i szukać u niego jakiejś pomocy. No i Chabad Lubawicz rządzi w Stanach Zjednoczonych. Tak, co tutaj on rządzi w Rosji, on rządzi w Polsce, no i rządzi faktycznie na Ukrainie. I tutaj teraz szuka mądrych i szuka, gdzie jest przyczyna tego wszystkiego. Tylko że to wszystko się ukrywa za kulisami, a na scenie występują tylko, powiedzmy, te, którym dano mówić to czy inno. A, a i to, co powiedział nawet Trump w O N Z, że on kocha Europę i widzi ubolewania z tego, że ona może być zniszczona przez imigrację, a to jest raczej postulaty masoństwa, tego nowego ładu, emigracja, klimatyzacja, klimatyczna ta agenda i genderyzm. To jest, to jest trzy takich postulaty tych właśnie zboczeńców, które chcą zmienić świat, oni poczuli się bogami i chcą zmienić wszystko według diabelskiej agendy, i, no bo jemu jest przeznaczenie, jemu służy. I Trump, wspominając o tej agendzie, powiedzmy, że to destruktywnie działa na Europę, nawet przytoczy procenty, ile procentów w Szwajcarii jest emigrantów, ile procentów jest w Belgii i tak dalej. Nazwał mera Londynu tam prawie idiotem, a on jego zbeształ Trumpa, bo on czuje, on muzułmanin, on czuje się tam mocny, a muzułmanie to jeżeli tam będą dotknięci do szpiku kości, to oni bezczelnie mogą zareagować i będą żnoć i zabijać bez zatrzymania się. Tam, tam nie będzie zatrzymania, jeżeli będzie tylko krzyk Allah Akbar, to będą to robić. Dlatego to wszystkie tak oszczędnie do tego podchodzą. Ale może to dla Polski pokazuje, dla tych jeszcze jakichś polityków w Polsce, którzy troszkę mają jeszcze mądre głowy i jakieś czują odpowiedzialność za naród, za ojczyznę, to mogą też, jak to się mówi, opierać się na tym Trumpie w tym, w tym zakresie, że jednak przypomina, że emigracja to jest bardzo niebezpieczna rzecz, bo ta emigracja nie jest naturalna taka, że ktoś tam przyjechał z państwa do państwa, wyjechał z tego do tamtego, czy idzie tam, gdzie jemu lżej się czuje, to jest emigracja specjalna. Zmieszania białych ludzi z czarnymi i dawania władzy czarnym, które zjedzą to wszystko, co wyprodukowali biali, potem nie będą nic produkować, bo oni nie są zdolni do tego. I nie przyjechali dlatego, żeby produkować, a przyjechali dlatego, żeby uzurpować sobie władzę w Europie. Najpierw przez rodzenie dzieci, Przez cichą okupację tych państw, do których przyjechali. Ale potem nic nie będą produkować, bo to znaczy oni powstali tylko dlatego, żeby pokazać liczebnością urodzeń i na, na tle upadającej Europy, żeby z, z, zmienić balans sił z jednych na drugich. I to jest destrukcyjne, bo to niszczenie chrześcijaństwa. I Trump słusznie zauważył, że chrześcijaństwo jest najwięcej prześladowaną religią. Raczej przez tych właśnie agendy dwadzieścia trzydzieści, a ta agenda pełną parą działa dzisiaj na świecie. Tak samo to, co Trump mówi o klimatyzacji, tej, która dzisiaj działa w Europie, to ta agenda klimatyczna, to jest po prostu nonsens totalny, który ni do czego nie doprowadza, tylko do niszczenia i kontroli <coughs> za ludźmi, niszczenia wszystkich przedsiębiorstw, ale ona, nie do, ona dotyczy tych, którzy jeszcze są prawdziwi i prawi ludzie, żeby zniszczyć ich pomysłość, ich pracowitość, ich wydajność na P K B swoich państw. A te, które przyjdą im te wszystkie postulaty genderyzmu, klimatyzmu i wszystkich innych rzeczy nic, nic nie znaczy i oni tego nie będą nigdy zachowywać. Oni tylko będą na tym wszystkim upadku tych wartości, które pochodzą od łacińskiej cywilizacji. Oni przyniosą cywilizację destrukcyjną, która nie opiera się na Bogu, musi być ingerencja Boga, żeby to wszystko zmienić, to zepsucie świata. Tak samo może te polityki, które w Polsce jeszcze jest jakiegoś zdrowego rozumu i wiedzą, że niewiele mogą zrobić, to mogą jednak na tym tle też to taka zachęta dla innych, ażeby powiedzmy wzięli się do, do jakiegoś, do jakichś spraw normalnych. Patrzmy, tutaj przyleciało kilka dronów do Polski, raczej anglo-ukraińskie drony, które przyjechali bez, bez ładunku wybuchowego. Nikt nie wie ich pochodzenia, od razu wszystko przypisali Rosji. To tylko dlatego, żeby mobilizować Polaków, dawajcie, idźcie na wojnę, bo wam zagrażają, Rosjanie przyjdą do was walczyć. Jeżeli będziecie tutaj w Polsce prowadzić agendę antyrosyjską coraz więcej, więcej, głębiej i głębiej, to oczywiście przylecą pociski nie prosto styropianowe te drony, a przylecą konkretne rakiety, Iskandery. Dlatego Polacy muszą mieć się na baczności, no bo żeby nie wykorzystano Polaków jako bufer państwa tamte zachodnie, Niemcy, Francja, Anglia nie chcą walczyć.
Oni chcą dominować, a im trzeba nowego mięsa, mięsa dla armat. To posyłają Polaków. A Polacy taki biedni, naiwni, głupi, oni pójdą wszędzie, bo to propaganda nad nimi robi tak, że my, my zagrożeni. Będziecie zagrożeni tylko ze względu na to, że prowadzicie destrukcyjną polityce, politykę dla państwa polskiego. Na tym to polega. Ale jeżeli weźmiecie się do tego, jak powiedzmy, bierzcie wzor, wzorzec od, od Węgrów. Mniejsze państwo, a może sprzeciwiać się całej Europy, Unii Europejskiej. Weźcie wzory od Fico, który ma pięciomilionowe państwo, sprzeciwia się Europie i robi, robi rzeczy poważne. Popatrzcie, jak się wciąga dzisiaj Mołdawia do walki z, z Rosją. Przez Mołdawię mokrego miejsca nie pozostanie, jeżeli Rosja coś tam, powiedzmy, jak to się powróci głowę i kichnie tam. Przecież to jest totalne zniszczenie prawosławia tam w Mołdawii. Tak samo Polacy muszą się czuć na, na baczności. Jeżeli tutaj jeszcze jest jakieś poważne politycy, a nie tylko wasale, którym się wydaje, że oni mogą uciec gdziekolwiek do jakiegoś innego miejsca, to to się nie uda. Jak powiedział tam Miedwiediew, kiedyś był prezydentem Rosji, że bo tam Zełenski grozi, że do Kremla rzuci bomby i niech oni szukają sobie tego e, miejsca schowku, bo inaczej będzie im koniec. To, to mówię Miedwiediew, że ty głupek, my tutaj mamy na ciebie taką broń, że my ciebie znajdziemy na końcu nawet tych bunkrów, gdzie się schowasz. To nie jest żart, to jest poważne, poważne sprawy, ale nie można, nie można ciągle ciągać lwa za, za, za wąsa. Nie, nie można ciągle wywoływać niedźwiedzia z barlogi, z jego miejsca spania, bo inaczej jak wyjdzie, to potem zniszczy wszystko, co tylko jest w zasięgu jego, jego działania. Ruski niedźwiedź długo się obudza, jak się obudzi, to potem będzie bardzo niemilo wielu ludziom. Oni dzisiaj zmobilizowani, zmotywowani, bo są zagrożeni. Zagrożeni nie ze względu na to, że tak chcieli być, a zagrożeni przez Zachód, który ciągle prowokuje do wojny. Bo Zachód dlatego prowokuje, że już stracił przedsiębiorstwa, stracił wszystko z Europy, wyjeżdża do Stanów Zjednoczonych, na cały świat, żeby tam gdzie więcej można sobie zarobić, a te wszystkie stoją u rozbitego koryta. Korytko jest rozbite, nie ma tam co jeść, a chce się żyć na szeroką nogę. A żeby żyć, trzeba coś produkować, a nie tylko gadać pięknie i kogoś zmuszać do czegoś, rozkradać e, majętność narodów, państw i tylko sobie myśleć, że gdzieś my tam uciekniemy do jakiejś wyspy. Jak mówią w Rosji, Wszystkie bunkry, które na terytorium Ukrainy, wszystkie bunkry, które na terytorium Europy i świata, którym się wydaje, że oni jest ukryte przed nami, my ich wiemy. Tak to, to, to jest tylko taka fikcja, że my tutaj schowamy się gdzieś nie wiadomo gdzie. Jeżeli każdy z nas jest monitorowany przez komórki, przez różne G pięć, nie wiadomo jakie bzdury różne, każdy pójdzie, ktoś kupi papiery do, do ubikacji i już wiedzą, ile pieniędzy wydał, to co to mówi o takich rzeczach, które z kosmosu wzorują na tym wszystkim. Nie bądźmy naiwni, nie poddajmy się temu wszystkiemu, ale z, z wypowiedzi Trumpa możemy skorzystać. Precz z przymusową migracją. Kto chce przyjechać do Polski, jakiś uczciwy człowiek, który chce tam polskiego języka się nauczyć, chce coś Polsce posłużyć jakimś tam swoim darem, welcome. Bardzo zapraszamy. A jak kto przyjeżdża dlatego, żeby zarżnąć Polaków, a przecież coraz więcej, więcej różnych przestępstw robi się przez tych, którzy przyjeżdżają. Czy naród tego nie widzi, czy ludzie tego nie widzą, a jeszcze biskupi takie głupoty gadają jak Rys tam, i jeszcze inni cicho siedzą, milczą, bo nie wypada mówić, żeby nie, nie popaść w jakąś niemiłość przed jakimiś tam swoimi panami. Waszym Panem jest Chrystus, Pan Bóg, i wy dawajcie Jemu rozrachunki, a nie jakimś takim ludziom, którzy służą diabłu i jego wasali. Dlatego by nawoływałem tych jeszcze reszty mądrych, które w Polsce na pewno są, ale nie mają takiego głosu, jak powinni by mieć. Weźcie się do, do roboty mocnej i nie bójcie się pofiarować wasze życie. Jak ten młody trzydziestodwulatek w Stanach Zjednoczonych Kirk oddał swoje życie za to, że głosił postulaty religijne, to wy, polskie biskupi, idźcie swoim katolicyzmem tam do swoich kurii, schowajcie się tam i sypcie popiole i worki, idźcie i, i pokutujcie. Bo wy niegodni jego pięty nawet w tym, co on wypowiadał i w tym, jaki wasz bełkot do tego wszystkiego, co on mówił. Amen, wystarczy dla mądrych.
Dziękuję Waszej Ekscelencji za to słowo. Bardzo proszę o błogosławieństwo naszych widzów.
Dla mądrych jeszcze raz wzywam tych, którzy polityki mądre, którzy biskupi mądre, którzy księża mądre, którzy ludzie wierzący mądre, bierzcie się do roboty mocno, nie poddajcie się tej propagandzie, tej, która dzisiaj w Polsce wali walem. Ta zdrowotna edukacja to będzie seksualne dewiacje i perwersje seksualne i nic więcej. To tylko fajna przykrywka taka Agitka taka, a nic więcej. Czy etyka, czy religia w Kościele. Religia w Kościele, katolicka religia w katolickim państwie powinna mieć prerogatywy, a nie jakieś tam różne inne, nie wiadomo jakie judeo-chrześcijańskie, czy chrześcijańsko-syjonistyczne i tak dalej. To tego nie, tego nie może być wcale, bo to nie jest to, co jest Chrystusowe. A etyka to dla tych, którzy bezbożnie, to mogą sobie etyki wyuczać, ale to nic nie daje dla nich, żeby oni byli z mocnym kręgosłupem. To takie, takie ameby, które chcą żyć według swoich zachcianek, a nie według e, przeznaczenia człowieka do życia wiecznego. Niech was błogosławi na te drogi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen.
Deo gratias.
Kropka.